Cześć. Dzisiaj jestem ze Stachem i z Irkiem. Taki lasek żeśmy obrali koło Bolszewa. Pierwszy fant. Trzeba nagrać. Grosik. Nasz współczesny. Jest. Pierwsza. Co to będzie? O, jaka ładna zielona. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co to jest. Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Chyba mi się wydaje coś chyba z naszym orłem. 5 groszy? A tak, 5 groszy. 5 groszy, pewnie 49. Miedzionikiel. No jest teraz fajny sygnał. 25, 28, tak 4. Zobaczcie. <laughs> Haha, znalazłem zegarek, no. Ale jaja. <laughs> Ale on jest taki wypukły jakiś taki, nie wiem. Ciekawy, czy to jakiś stary? Nie widać nic tutaj. Na tej, jak to się mówi, ale takie dziwne szkło. Jakieś takie wypukłe. Ale co to jest? Nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> No super. <laughs> Ale fajnie, kurczę. A żeby to było złoto, to by było dopiero. No ale raczej nie jest. Teraz sygnał 13. Taki niezmienny. Co tu jest? Aha. Jak widać. Jakiś guzik z jeansów. Albo z jakiejś katany. Sygnał 20. I proszę, co wyskoczyło. Winiary. <laughs> O, nakrętka. Co tu jest? Dobre pomysły, dobry smak. No, Stach ostatnio znalazł orzełek drugiej RP. Właśnie tu mniej więcej w tym miejscu. Tam kawałek dalej gdzieś chyba w tamtym kierunku mówi. A pokaż łuskę.
Łuska teraz tu wyszła.
Łuska. Ty mówisz, który? 39?
Tak, 39.
No tu akurat nie będzie widać, ale... No ale pewnie ten. Zobaczcie. To jest dopiero piękne. No super. To jest fant. Muszę zdjęcie zrobić, to będzie Na tytuł filmiku. No kurczę, rewelacja. Naprawdę, w idealnym stanie. Mówi, że tutaj on był przeszyty przez te dwie dziurki po prostu jakąś nicią, tak?
No, przynajmniej tak się doczytałem, nie?
To mówisz do szafki. No.
<clears throat> Tu z tyłu.
Bo Irek ma akurat innego, nie?
A on ma z tą taką igłą z tyłu, nie?
No. Z igłą czy coś takiego, tak. I on ma bardziej <clears throat> miedziany, a ten mi się wydaje, ten jest taki... Kurczę, nie wiem, ciężko powiedzieć. To taka cynkowo jakiś taki, czy co?
Bo oni do któregoś roku robili.
Nie wiem. Czy jakaś alpaka taka, ale naprawdę piękny. Super.
Ja też się cieszę.
No, no pewnie, kurde.
Super.
No i zobaczcie, i to Eurotekiem, Teknetixem.
Tak jest.
No, tak.
<laughs> Tak jest.
To jest szczęście nowicjusza.
<laughs>
No. No, Stach teraz znalazł taką siekierę. Tymon trzyma, mówi, że ciężka, jak nie wiem. <laughs> Ale jak dziwnie odłamana, nie? Jakoś tak z końca. Nie wiem. Ciężka? Pewnie z 2 kilo ma.
Odłamana? Proszę.
I jeszcze kawałek trzonka jest, nie?
O, trzonek jest.
<laughs> No zobacz. Bierzemy, nie? Czy nie?
No pewnie.
Bierzemy, pewnie. Kurczę. Ale super wygląda, nie? Zobacz, <laughs> jak ona jest zjechana, nie? Kurczę. Musiał kiedyś kawałek komuś odpaść i może wyrzucił później, albo co.
Żeliwne?
Nie, żelazo. To żelazo. Kute pewnie.
No.
Niestety zdezelowana troszeczkę.
Zaraz tutaj zobaczymy.
Podejrzewam, że to jest pruska.
Mogę wziąć?
Tak, tak. To jest niemiecka, pruska chyba moneta. Tego podejrzewam, ale tak zdezelowana, że niewiele z niej będzie.
Ale czemu? Fajna.
No. Strzał jest.
Aha, to jest piątka. No tak, nie, to nie jest pruska.
Piątak, mi się też tak wydaje. Nie jest pruska?
To będzie cesarstwo niemieckie.
Tak?
1870 któryś tam, tak obstawiam.
No tak, jeszcze nie obstawiam, bo jeszcze nie widzę, ale na pewno.
Nie, no tak, bo tu jest mały orzeł. Bo od 1900 chyba piątego czy drugiego, czy 1900, nie wiem, był ten większy orzeł. Jakoś tak. No ale to będzie piątka.
No dobra.
No, super.
No, pierwsza jest.
Czyli zobaczycie.
O, już się pokazała piątka faktycznie.
Zobaczycie monetka. O.
Teraz jak wyschła, nie?
To jest sprzęcik. To jest sprzęt, a nie to.
No, ładnie wyhaczył od razu, bez problemu.
No. A szukamy tu w tym miejscu, gdzie Stach znalazł tego orzełka. No ale tu też dużo śmieci jest współczesnych. Jakieś tam puszki, pierdołki, jakieś inne tam cuda. Stach tutaj szuka Eurotekiem. Teraz wyczaił taki dekielek aluminiowy od garka jakiegoś mniejszego. <laughs> No ale nic, chyba nie będziemy zabierać. W sumie tą... A tą siekierę ty będziesz brał?
Ja nie wiem, ja ją już tam zostawiłem, nie?
Nie, ja ją mam tutaj w tym. Ona mi ciąży jak nie wiem. Ja ją chyba tu zostawię, mi się wydaje.
No weź chyba ją zostaw.
O. Ja ją chyba zostawię.
Jaki fajny teren, zobaczcie. <laughs> Fajnie to wygląda. Trochę wysoka trawa i takie zielska różne, ale całkiem, całkiem. Teraz trochę miedzi wpadło. O, miedziucha. Zobaczcie, jaki piękny. No super. <laughs> Piękni. Podlaska Wytwórnia Wódek, Polmost Siedlce. No i siedzą, odpoczywają. Tam coś burczy. <laughs> Irek coś ma? Mówisz, co masz?
A, guzik.
Papierośnicę?
No właśnie nie wiem, czy to papierośnica była jakaś, czy co?
No raczej.
Ale czy to są jakieś ozdóbki?
Chyba, nie? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Nie ma żadnych.
Ale lubię guziki znajdować.
Ale pewnie tak. Coś podobnego, no.
No już niestety łamany.
Pokaż.
Łóżko.
Jakiś guziol czy moneta?
Guziol, guziol.
Guzik. O, starszy, pokuty. Kute łóżko. Czyli pewnie 1800, 1750. Nie wiem.
Co to?
Ale tak pi razy oko. Aha, też ma tą obwódkę taką. Jak widać.
No, ten.
Czyli no, stary. 200 lat pewnie ma. A ja tu mam sygnał. Jakiś taki tutaj o. Malutki. To chyba będzie coś Feniks wojny, czy co? A, jest. Jedynka. Jakiś taki sparciały trochę. Taki piękny sygnał. 35. A tu jakiś dezodorant.
No, miedziana.
Taki sygnał. O. I gilza. Szesnastka. Teraz taki bajerek. O, jak widać. Taki nie wiem co to. Od lampy naftowej, czy co to jest? Sygnał 12. Gdzieś tutaj. Aha, jest. O, złotówka. Haha. Aha, no tak, no bo wczoraj Irek też znalazł. Ten, miał też sygnał 12. O.
Teraz taka łuska. Raczej nieśliska. O, pewnie niedawno zgubiona. Teraz taki mocny sygnał. I nie wiem, co to jest. Co to jest? Kółko od jakiegoś fotela starego czy coś?
Trafiłem jeszcze to.
Coś mi się kojarzy. O, idzie Stach. Co trafiłeś? A to później zrobimy jakieś podsumowanie.
No, dokładnie.
No, ale co to jest? Ja nie wiem. Ej, zobacz. To jest...
Nóżka od pufy. Kiedyś moi rodzice taką mieli, jo.
No, chyba tak, nie? Nie? Tak mi się wydaje chyba.
Dokładnie.
Ale jaja, zobacz, jaki mocny sygnał, nie? Kurde.
No, tak podobnie jak to, nie?
Naprawdę, super. A to, co to jest?
Jakiś...
Kompas? Nie.
Nie, od tego.
A tu teraz taka para szła i ten, rozmawiali ze mną.
Od ciśnienia. No.
Co to jest?
To. No od tego, od wody jakiś ten.
Aha, ciśnieniomierz albo coś, aha.
Ciśniomierz, no, czy coś takiego.
Aha, no.
Może jakaś łódź podwodna to była.
Dobra, jakieś tam. No. No tak, i to też mieli. Mieli pufy na kółkach. <laughs> Proszę, taki sygnał. <laughs> Tubka musi być, no niestety. Stach tam grzebie. Mówi, że fajny sygnał pod korzeniami. Zaraz do niego podejdę, a tutaj mam. Miałem dobry sygnał, 20 chyba 2, jak się nie mylę. I zobaczcie, chyba będzie następny guzik. Znaczy następny, no. Wczoraj miałem 3. A to chyba coś podobnego będzie. Stach mówi, że on tu ma jakąś konserwę czy coś.
No, to jest druga.
A, aha, ja też wykopałem gdzie indziej konserwy. Aha, i tu jest tak samo, tu widać. No, no.
No, ta była pełna.
To daje dosyć... Co?
Ta była pełna.
Nie, chyba. Co? Co nie...
Ta była zamknięta.
O kurde.
Tylko już ten.
Nie otwarta, jakieś mięso albo coś. <laughs>
Racje żywnościowe.
Kurde, bez kitu, zobacz. <laughs> Łe, fuj. Tam jakieś pewnie robaki już to mają, kurde, zjedzone. Co, wyciągasz? Ten następny?
No nie chcę spróbować zobaczyć, już jak wykopałem tyle.
Dobra. Później jak coś będzie fajnego, to nagramy. No, my się już zawijamy. Tymon już tam gra na telefonie. Zmęczony i tak długo wytrzymał. Stachu <laughs> mówi, że to jest dzisiaj jego rekord. Irek tutaj czyści swoje wynalazki.
Słuchajcie.
Tu jest tak, ten guzik to był.
Ale słuchajcie.
Żeton. Taki jak ja wczoraj, jak ja znalazłem dwa. No, proszę. To jest, aha, to jest ta, tak? To jest ta, jak to się mówi. Tutaj taki Hot Wheels jakiś, resorak. A ten? Aha, to od konia chyba, co? Czy albo od psa, nie?
Od konia, od konia.
Tu jest jakiś taki znaczek. Coś musiało być.
Coś tam było.
Tutaj To też taki aluminium jakiś taki, nie wiem. To ten, aha, ciśnieniomierz, blaszki jakieś różne, papierośnica. To jego dzisiaj jest fan dnia. To tutaj zastanawialiśmy się nad tym, że to mógł być kawałek bagnetu jakiegoś albo coś, albo jakiegoś starszego, czy co, no nie wiadomo. Bo tak, tu jest gruby, a tu jest zaostrzony. Czyli to wygląda coś a la bagnet, kawałek. Złamany, no nie wiem. O. To oczywiście nie jest pełna, bo to tylko pocisk jest wciśnięty. O.
W dwóch częściach znalezione jedno i drugie.
No, to jest w dwóch częściach. No. Jak widać, ja znalazłem dwa kółka od pufa.
To jest ten PRL wcześniejszy.
<laughs> Jakby ktoś potrzebował takiego do perelowskiego pufa, to tu jakaś o lampa, chyba LEDowa jakaś taka, nie wiem, coś. Trochę miedzi. Aha, no w sumie nie wyciągnąłem tych swoich tych, no ale dobra, to nagrane jest, to wiadomo, o co chodzi. Takie tam o, różne cuda, niewidy, zegareczek złoty, to jest, jak to się mówi, ten rubin?
Wszystko. O, patrz, zegarek.
<laughs> Nie, jak to się kiedyś nazywały te ruskie?
Ruskie rubin, no mogło być. Ale to...
Nie, on miał inaczej nazwy chyba, tak? Rubin? Nie. Ja nie wiem.
Nie pamiętam. Rakiety?
O, rakieta, o. Oto taka rakieta, można powiedzieć.
Ale ja bym tu do Rolexa.
No.
Kurde, bliżej.
<laughs> I tak to wygląda.
Bliżej Rolex.
Trzymajcie się. Pozdrowienia do następnego odcinka. Subskrybujcie. Może jeszcze za jakiś czas powstaną nowe kanały w Wejherowie.
Jak najbardziej.
Zobaczymy. Irek się przymierza, ale jeszcze nie wie. <laughs> Stach też chyba, ale to zobaczymy.
Jestem zbyt nieśmiały, także jeszcze chwileczkę to potrwa.
O, <laughs> ja mówi. No. <laughs> No. Na razie. No a to ostatnio właśnie te znaleziska Stacha. Tu jest orzełek, druga RP. Super, wrześniowy, piękny. I tu jeszcze znalazł jeden fenik gdański. O, widać. Fenik.
1923.
Zaraz sprawdzimy. 1923. No i zobaczcie, można. I na Euroteka. Ale on się też przymierza do Vanquisha, nie?
<laughs> Tak jest.
Nie?
Tak jest.
No.
W najbliższym, może nie w najbliższym czasie, ale na pewno będzie. Się o wiele wygodniej chodzi.
Będzie. No tak, nie? No. Dobra, cześć wam.